Dzień dobry wszystkim. Postanowiłam nakręcić kilka filmików, pokazać Wam też techniki, w jaki sposób możemy się uspokajać, wyciszać, uwalniać różnego rodzaju emocje, lęk, niepokój, rozczarowanie, frustrację, złość, irytację, tak żeby właśnie ukoić nasze nerwy, uwolnić niepokój, stres i napięcie związane z sytuacją, w jakiej żeśmy się wszyscy znaleźli. Dzisiaj zacznę od bardzo prostego chwytu czołowo-potylicznego. Możemy tą technikę stosować w zasadzie wszędzie, w momencie, kiedy będziemy potrzebować ukoić nerwy, uspokoić się i wyciszyć. Na czym ona polega? Ona polega na tym, że połóżcie jedną rękę będziemy kłaść jedną rękę na czole, drugą rękę na potylicy z tyłu. Zobaczcie, która pozycja będzie lepsza, czy która rękę wolicie mieć z przodu, czy z tyłu. Postawcie jednocześnie stopy na ziemi, oprzyjcie się o oparcie krzesła, czy czego siedzicie. Poczujcie też stopy. Możecie zamknąć oczy, możecie je mieć otwarte i w momencie, kiedy tak trzymacie ręce na czole i na potylicy, zaczynajcie swobodnie oddychać. Wdech nosem, wydech ustami. Można tą pozycję robić również na leżąco. Pamiętajcie też o tym, aby zachować kontakt z podłożem, czyli postawić stopy na ziemi, oprzeć się o krzesło albo po prostu się położyć. Ta technika działa właśnie kojąco, możemy ją stosować też wtedy, kiedy boli nas głowa, kiedy dopadają nas różne trudne emocje, nawet kiedy mamy gonitwę myśli, której nie możemy uspokoić. A jak ona działa? Ona po prostu powoduje dopływ krwi do mózgu, łączy też przednią część mózgu z tylną częścią. Przez to między innymi wyciszana jest praca układu nerwowego. Dzięki tej technice również możecie się rozluźnić, uspokoić. Możecie ją stosować przed pójściem spać, możecie ją stosować przed jakimś egzaminem, trudną inną sytuacją, albo teraz w tej chwili, kiedy czujecie, że zaraz wybuchniecie na przykład i już macie dosyć wszystkiego.
Pozwoli nam ona spojrzeć na całą sytuację, w której w tej chwili jesteśmy, też z takim dużym dystansem, ze spokojem. Również będzie sprzyjać do uruchamiania wrodzonych zdolności naszego organizmu do samoregulacji. Oprócz tej techniki, gdzie trzymamy dłoń na czole, a drugą na potylicy, możemy też zrobić inną rzecz, a mianowicie możemy też położyć jedną rękę na sercu. Ja mam poczucie, że muszę zamienić dłonie, więc zobaczcie, która pozycja jest dla Was lepsza. Pamiętajcie też o stopach, aby one znalazły oparcie na podłodze, plecy, żeby też podpierały się. Możecie też zrobić kolejną wersję, kolejną odmianę tej techniki, a mianowicie jedną rękę możecie położyć na sercu, a drugą na splocie słonecznym. To są takie uzupełniające techniki, które można stosować zamiennie. Ok, i robicie wdechy, wydechy do momentu, kiedy czujecie, że uspokajacie się, wyciszacie się. Jednym zajmie to 30 sekund, inni będą musieli poświęcić na to więcej czasu, w zależności od sytuacji, w jakiej danym momencie się znajdziecie. I opis tej techniki również będzie zamieszczony, jest zamieszczony na stronie internetowej, zamieszczę link gdzieś tutaj w okolicy, gdzie zamieszczam filmy. To dziękuję Wam bardzo i życzę udanej praktyki.